W przeszłości Itoshi Rin rozgrywa mecz 1 na 1 ze swoim starszym bratem. Sae bez trudu wielokrotnie zwodzi młodszego brata, po czym drwi z niego, twierdząc, że nic się nie zmienił. Przechodząc do aktualnych wydarzeń, w projekcie pozostało 35 zawodników, którzy muszą się wykazać w trzecim etapie projektu. Presja rośnie, gdy Ego ogłasza mecz pomiędzy najlepszą jedenastką projektu a japońską drużyną narodową do lat 20. Jeśli przegrają, ich program zostanie zamknięty. W tej fazie kwalifikacji sześciu najlepszych zawodników stworzy trzon drużyny, dzieląc się na trzy pary. Pozostali muszą wybrać, do której pary chcą dołączyć, a następnie rywalizować w meczach 5 na 5. Każdy zawodnik ma tylko jedną szansę, aby udowodnić swoje umiejętności. Najlepsi gracze wejdą do składu, który zmierzy się z kadrą. Ego podkreśla, że to wyzwanie wymaga zarówno pewności siebie, jak i współpracy, zachęcając graczy do prześcignięcia najlepszej szóstki. Każdy z zawodników staje przed dylematem, do której drużyny powinien dołączyć. W pokoju VIP Rin i Shido wdają się w kłótnię. Ego przypomina im, że pozostali zawodnicy to jedynie stopnie, po których muszą wspinać się na szczyt i nie mogą pozwolić, by inni ich wyprzedzili. Drużyny A i B stają naprzeciw siebie, a Isagi mierzy się z dawnym kolegą, Chigirim. Między bohaterem a jego nowymi kolegami z zespołu rodzi się niespodziewana nić porozumienia, coś zupełnie innego niż to, czego doświadczał dotychczas. Na początku spotkania Isagi analizuje pole gry. To jedna z jego kluczowych umiejętności. Wymienia piłkę z kolegami z zespołu, jednak podczas decydującego podania Chigiri błyskawicznie wybija piłkę. Shido przebija się przez obronę i zamiast podać, wykonuje efektowny strzał piętą, zdobywając pierwszego gola. Teraz nadchodzi odpowiedź drużyny przeciwnej. Karasu, dzięki swojej inteligencji i zdolnościom analitycznym, bezlitośnie wykorzystuje słabości rywali, przedziera się przez defensywę i zdobywa bramkę. Chwilę później Karasu przechwytuje piłkę od Isagiego. Następnie odwraca uwagę większości zawodników na siebie, co pozwala Otoji, znanemu jako ninja boiska, niezauważenie przemknąć obok Rina i zakończyć akcję kolejnym golem. Widząc, że jego drużyna zostaje w tyle, Rin bierze sprawy w swoje ręce. Wykorzystując ograniczone pole widzenia bramkarza, zdobywa fenomenalnego gola.
Nie chcąc zostać w tyle, Chigiri używa swojego największego atutu, niesamowitej szybkości, i błyskawicznie znajduje się pod bramką przeciwnika. Podaje do Otoji, który skutecznie podwyższa wynik meczu. Hiyori próbuje odrobić straty, zagrywając piłkę w pole karne, ale Shido i Rin wpadają na siebie, tracąc piłkę. Drużyna B natychmiast to wykorzystuje, zdobywając kolejną bramkę i zwiększając przewagę na 4-2. Isagi zdaje sobie sprawę, że musi znaleźć element, który może wykorzystać na swoją korzyść. Postanawia stać się ogniwem, łączącym różne style gry swoich kolegów z drużyny. Bohater przejmuje inicjatywę w ataku. Nanase, który ma trudności z odczytywaniem ruchów Rina i Shido, zaczyna koncentrować się na grze Isagiego. Podaje mu piłkę, a Isagi dostrzega szansę na zdobycie gola. Oczekuje, że Shido odegra mu piłkę, ale jest kompletnie zaskoczony, gdy Shido niespodziewanie obraca się i samodzielnie zdobywa bramkę. Następnie Rin i Karasu mierzą się w pojedynku 1 na 1. Jednak Isagi wykorzystuje moment nieuwagi, wślizgując się w martwy punkt Karasu, przechwytuje piłkę i kontynuuje akcję. Hiyori staje naprzeciw Chigiriego, ale ku zaskoczeniu wszystkich, zamiast podać do Shido, zagrywa piłkę do Isagiego. Ten jednak spóźnia się i nie dosięga piłki, ponieważ jego warunki fizyczne go ograniczają. Rin przejmuje piłkę i zdobywa gola, a Isagi zaczyna uświadamiać sobie, że to nie jest sposób, w jaki chce grać w piłkę nożną. Hiyori zachęca go, by zaczął działać instynktownie. Shido kradnie piłkę, a drużyna A przechodzi do ofensywy. Isagi zaczyna zbyt dużo myśleć, co spowalnia jego grę. W końcu przełamuje się. Instynktownie rusza do przodu i zdobywa decydującą bramkę. Wszyscy, łącznie z Ego, są oszołomieni jego występem i postępem, jaki osiągnął podczas tego meczu. Reo zawsze wyróżniał się zarówno w nauce, jak i w sporcie, ale jego prawdziwym celem jest gra u boku Nagiego. Chce mu pokazać, jak bardzo się rozwinął. Jednak jego dośrodkowanie w pole karne zostaje przechwycone przez najwyższego licealistę, Ishikariego. Drużyna A, napędzana przez Rina i Shido, przenosi grę na przeciwną stronę boiska, ale Gagamaru przechwytuje podanie. Yukimiya, najlepszy japoński zawodnik w grze 1 na 1, przebija się przez drużynę A i zagrywa do Nagiego, który zdobywa gola. Reo uświadamia sobie, że najlepsza szóstka graczy jest poza jego zasięgiem i Nagi już nie jest jego partnerem.
Jednak nie zamierza się zatrzymać. Chce spróbować znaleźć się w najlepszej szóstce. Zaczyna dostrzegać swój własny styl gry. Jest wszechstronnym zawodnikiem, potrafiącym naśladować innych graczy, choć nie tak perfekcyjnie jak oryginał. Dzięki temu zdobywa bramkę, ustalając wynik na 2-1. To jest jego nowy styl gry – kameleon. Ostatecznie drużyna Rina wygrywa, kończąc spotkanie wynikiem 5-3. Tymczasem Sae spotyka się z prezesem i menedżerem drużyny narodowej. Twierdzi, że napastnicy w kadrze są do niczego i chce włączyć do drużyny pewnego zawodnika z Blue Lock. Gdy ostatni mecz dobiega końca, Shido i Rin wdają się w bójkę, ponieważ obaj chcieli strzelić jak najwięcej goli. Ich sprzeczkę przerywa Ego, rażąc Shido prądem, a następnie zamykając go w izolatce. Chwilę później zostaje ogłoszony skład projektu na nadchodzący mecz przeciwko kadrze narodowej do lat 20. W głównym składzie napastnikiem jest Rin, a pozostali zawodnicy zostali dobrani na podstawie ich kompatybilności z nim. Na bramce stanie Gagamaru. Dwaj środkowi obrońcy to Aryu i Niko, a na bocznych obrońców wybrano Chigiriego oraz Bachirę. Defensywnym pomocnikiem zostaje Karasu. Czas na napastników. Na skrzydłach zagrają Otoya i Yukimiya, a między nimi Nagi oraz Isagi. Shido nie został wybrany, ponieważ nie jest w stanie wytworzyć reakcji chemicznej z żadnym zawodnikiem. Co więcej, reprezentacja Japonii poprosiła właśnie jego, aby stworzył duet z Sae podczas pokazowego meczu. Podczas narady drużyny narodowej dochodzi do sprzeczki. Sae stwierdza, że ich napastnicy są beznadziejni, pozbawieni ambicji do stania się najlepszymi na świecie. Sendo sprzeciwia się, ale w tym momencie wkracza Shido, uderzając przeciwnika. Sytuację uspokaja jeden z obrońców, zapobiegając dalszej eskalacji konfliktu. Podczas spotkania projektu Ego omawia klucz do zwycięstwa – stan przepływu. To stan czerpania przyjemności z gry i maksymalnej ekscytacji mózgu. Aby go osiągnąć, cel musi mieć optymalny poziom trudności, co pozwoli zawodnikom wejść na nowy poziom i pokonać przeciwników. W tym czasie drużyna narodowa buntuje się, nie chcąc, by Shido grał z nimi. Muszą udowodnić, że potrafią wygrać bez zawodnika z projektu, na co Sae się zgadza. Nadchodzi dzień meczu, a na stadion zaczynają napływać tłumy z całej Japonii, głównie przyciągnięte pierwszym występem Itoshiego Sae w kadrze narodowej. Już od spotkania w tunelu czuć narastające napięcie między obiema drużynami. Gdy wychodzą na boisko, Isagi i reszta zawodników są oszołomieni energią i intensywną owacją tłumu.
Prawie wszyscy kibicują kadrze narodowej, ale to tylko motywuje uczestników projektu do jeszcze większego wysiłku. Rin oraz Isagi rozpoczynają mecz, przechodząc do superofensywnej formacji z trzema obrońcami, sześcioma wysuniętymi napastnikami i Rinem na szpicy. Isagi podaje do Bachiry, który zaczyna swój taniec z piłką, bez trudu mijając jednego z zawodników. Następnie dośrodkowuje piłkę w pole karne, celując w mniej krytego Isagiego, ale Aiku wybija piłkę na aut. W tym momencie Isagi dostrzega swoje kolejne wyzwanie, które może pomóc mu osiągnąć stan przepływu, o którym mówił Ego, i wejść na nowy poziom gry. Niebieska drużyna zmaga się z przełamaniem żelaznej ściany, linii defensywnej kadry narodowej. Próby przebicia się skrzydłami nie przynoszą rezultatów, więc decydują się na atak środkiem pola. Niestety, Aiku wykorzystuje tę strategię, przechwytując piłkę i podając ją do Sae, co wywołuje euforię wśród kibiców. Chigiri stara się przejąć piłkę, ale precyzyjna kontrola Sae pozwala mu na genialne podanie do Kento. Po szybkiej wymianie podań piłka wraca do Sae, który mimo podwójnego krycia zagrywa do Sendo. Ten decyduje się na strzał, ale Gagamaru jako bramkarz nie zawodzi. Sae wykorzystuje odbitą piłkę i z bardzo ostrego kąta oddaje strzał, zdobywając pozornie niemożliwego gola. Rin przypomina Isagiemu, aby nie dał się przytłoczyć przez doping kibiców i skupił się wyłącznie na nim. Sae wykorzystuje chwilę przerwy, aby skrytykować swoich kolegów z drużyny za ich nieskuteczność w zdobywaniu bramek. Tymczasem Ego pozostaje niewzruszony, ufając, że jego drużyna dostosuje się i znajdzie sposób na zwycięstwo. Isagi postanawia dać z siebie wszystko, aby wspierać Rina i przebić się pod bramkę rywali. Dzięki ich dwójkowej akcji częściowo im się to udaje, po czym włączają do gry Bachirę, który zagrywa do Rina. Ten próbuje skopiować strzał Sae, ale bramkarz skutecznie go broni. Yukimiya i Otoya również dostają szansę na oddanie strzałów, lecz oba zostają zablokowane. Wtedy do akcji wkracza Nagi. Zachwyca wszystkich swoją niesamowitą kontrolą nad piłką, zwodzi obrońców i kończy potężnym strzałem, zdobywając pierwszego gola dla projektu. Stadion eksploduje entuzjazmem, a obie drużyny zaczynają grać na pełnych obrotach. Od momentu rozpoczęcia gry Rin rywalizuje z bratem w pojedynku 1 na 1, każąc innym nie mieszać się w ich rodzinny konflikt. Niezwykły zwód Sae zostawia młodszego brata w tyle, a kadra rusza do ataku. Niko, wykorzystując swoją umiejętność przewidywania ruchów przeciwników, przechwytuje podanie od Sae.
Karasu rozpoczyna kontratak, zagrywając do Otoi, który zmusza rywali do podwójnego krycia. Wykorzystując ten moment, Chigiri przyspiesza i mija Aiku, po czym próbuje oddać piłkę do Karasu, ale Sae przewiduje ten ruch i wybija piłkę. Futbolówka trafia pod nogi Rina, który staje naprzeciw Aiku. Mimo to oddaje strzał zewnętrzną częścią stopy, nadając piłce niesamowitą rotację i umieszczając ją w siatce przeciwnika, podwyższając wynik na 2-1. Do końca pierwszej połowy pozostaje niewiele czasu, więc niebiescy przechodzą na plan B, formację defensywną. Mimo to kadrze udaje się przedrzeć pod bramkę i oddać strzał, ale Gagamaru staje na wysokości zadania, skutecznie broniąc uderzenie. Niestety piłka trafia do Sae, który mija dwóch zawodników i dośrodkowuje w pole karne, ale Rin skutecznie ją wybija. Sae ponownie przejmuje piłkę i tym razem decyduje się na bezpośredni strzał na bramkę. Jednak Aryu, dzięki swojej gibkości, w ostatniej chwili broni strzał, kończąc pierwszą połowę meczu. Następnie przenosimy się do dzieciństwa Rina, kiedy marzył o tym, by wspólnie z Sae stać się najlepszymi napastnikami na świecie. Dorastając, bracia grali w jednej drużynie i ciągle rozwijali swoje umiejętności piłkarskie. Wszystko zmieniło się w chwili, gdy Sae wyjechał do szkoły piłkarskiej w Hiszpanii. Po kilku latach wrócił do kraju i zaszokował Rina wyznaniem, że nie chce już być najlepszym napastnikiem. Na świecie istnieją osoby z lepszymi predyspozycjami, dlatego Sae postanawia skupić się na zostaniu najlepszym pomocnikiem. Rin czuje się zdradzony i głęboko rozczarowany decyzją brata. W odpowiedzi Sae proponuje pojedynek 1 na 1. Jeśli zdobędzie gola, ich wspólne marzenie przestanie istnieć. Sae wygrywa i oznajmia Rinowi, by nigdy więcej nie używał go jako wymówki do gry w piłkę. Od tego momentu Rin zmienia swoje podejście. Teraz jego celem jest całkowite i bezlitosne pokonanie starszego brata. Wracając do teraźniejszości, Sae oznajmia, że zamierza odejść, twierdząc, iż kadra narodowa nie ma żadnych szans na wygraną. Aiku powstrzymuje go, sięgając po ich ostateczną broń – Shido. Sae, zaintrygowany tą decyzją, postanawia zostać. Rozpoczyna się druga połowa. Niko analizuje współpracę między Sae a Shido, lecz ich chemia przekształca styl gry kadry narodowej w coś zupełnie nowego.
Sae posyła prostopadłe podanie, które omija kilku zawodników i trafia prosto do Shido. Ten wykorzystuje Sendo jako przynętę, odgrywając piłkę do Sae, który perfekcyjnie podkręconym dośrodkowaniem wysyła ją z powrotem do Shido. Gdy zawodnik przygotowuje się do strzału, Niko w ostatniej chwili interweniuje, raniąc przy tym swoją stopę i otrzymując żółtą kartkę. Jednak dzięki tej sytuacji Niko odkrywa zaskakującą prawdę. Jako obrońca czerpie większą satysfakcję z powstrzymywania napastników niż ze zdobywania bramek. Po faulu Sae wykonuje precyzyjne podanie z rzutu wolnego, które Shido zamienia na gola, wyrównując wynik meczu na 2-2. Chigiri i Niko doznają kontuzji, więc Ego dokonuje zmian. Na boisko wchodzą Mikage i Hiyori. Chigiri opuszcza murawę ze łzami w oczach, sfrustrowany swoją niemożnością kontynuowania gry. Hiyori, wykorzystując swoje wyjątkowe umiejętności podań, zaczyna kreować akcję dla projektu. Podaje do Karasu, który po chwili oddaje piłkę z powrotem do Hiyoriego. Ten precyzyjnie dośrodkowuje ją w pole karne, gdzie piłka trafia do Nagiego, a następnie do Isagiego, gotowego do strzału. Jednak w ostatniej chwili Aiku ponownie blokuje jego próbę. Kadra natychmiast przechodzi do kontrataku, w szybkim tempie przemieszczając się pod bramkę przeciwnika. Mikage, naśladując ruchy Aiku, skutecznie przerywa ich akcję. Po krótkiej przerwie mecz zostaje wznowiony. Sae ponownie zagrywa piłkę do Shido, ale jego strzał zostaje częściowo zablokowany przez Mikage, co umożliwia Gagamaru łatwe złapanie piłki. Po wznowieniu gry od bramki, Sae przechwytuje podanie w środku pola i posyła długie podanie do Shido. W tym momencie Shido odczuwa niezwykle intensywne doznanie. Wchodzi w stan przepływu i zdobywa kolejną bramkę. Isagi, zazdrosny o to, że Shido osiągnął ten stan, postanawia, że sam również musi tego dokonać. Pyta Ego, jak mogą zapewnić sobie zwycięstwo, ale Ego wyjaśnia, że projekt już udowodnił swoją wartość, a piłkarze zabezpieczyli swoją przyszłość w japońskim futbolu. Jednak Isagi nie jest usatysfakcjonowany. Chce wygrać ten mecz razem z kolegami z drużyny. W odpowiedzi Ego wprowadza na boisko Baro, zawodnika, którego nieprzewidywalny styl gry może odmienić przebieg spotkania. Isagi zamierza wykorzystać agresywną grę Baro, by zdobyć własnego gola. Gdy Baro przejmuje piłkę, ignoruje kolegów z drużyny i rusza naprzód, zdeterminowany, by strzelić samodzielnie. Najpierw wykonuje niespotykany zwód, potem przechytrza kolejnego obrońcę i oddaje strzał, trafiając jedynie w słupek. Yukimiya przechwytuje piłkę i przebija się w pojedynkę pod pole karne, jednocześnie wchodząc w stan przepływu.
Mimo nacisku obrońców Yukimiya oddaje strzał w lewy róg bramki, ale w ostatniej chwili Aiku, wchodząc w stan przepływu, skutecznie broni uderzenie. Przenosimy się do wspomnień Aiku z dzieciństwa, kiedy marzył o zostaniu napastnikiem. Jednak z czasem zmienił swój cel, postanawiając zostać najlepszym obrońcą na świecie. Jego umiejętności w pełni się budzą. Samodzielnie odbiera piłkę Rinowi. Sae natychmiast wykorzystuje okazję, podając piłkę do Shido. Mikage rzuca się w pościg, ale mimo jego wysiłków Shido oddaje potężny strzał. Gagamaru wykazuje się niesamowitym refleksem i skuteczną interwencją, ratując drużynę przed utratą kolejnej bramki. Mikage przejmuje piłkę i stosuje technikę, którą zna aż za dobrze. Charakterystyczny zwód w powietrzu w stylu Nagiego, po czym podaje do niego, co rozpoczyna kontratak niebieskiej drużyny. Po chwili to Isagi napędza akcję projektu. Wykorzystując Karasu, drużyna zbliża się pod pole karne przeciwnika, ale w decydującym momencie Isagi traci równowagę po pchnięciu przez Sae. Po drugiej stronie boiska pojawia się Rin, do którego kierowana jest piłka, lecz Aiku nie daje mu ani chwili wytchnienia. Wtedy niespodziewanie pojawia się Baro i zdobywa brutalnego gola. Drużyna projektu wpada w euforię, nabierając jeszcze większej motywacji, by wygrać ten mecz. Tymczasem Sae bierze sprawy w swoje ręce i rusza do przodu, mijając Isagiego, a następnie zwodząc dwóch kolejnych zawodników. Rin, nie będąc w stanie nadążyć za bratem, stara się analizować jego styl gry i odkrywa, że Sae opiera swoją grę na logicznej, eleganckiej destrukcji. Gdy Sae zbliża się do bramki, podaje do Shido, ale Rin w ostatniej chwili przechwytuje piłkę, przyjmując przy tym mocne uderzenie w głowę od przeciwnika. Projekt natychmiast przechodzi do kontrataku, rozpoczynając od długiego podania Mikage. Wreszcie nadchodzi moment dla Bachiry, który zachwyca wszystkich swoim niezwykłym dryblingiem. Najpierw mija jednego z obrońców, a następnie zwodzi dwóch kolejnych zawodników. Podczas pojedynku z Aiku przygotowuje się do strzału, ale to tylko zmyłka, by przejść obrońcę i sprytnie przelobować piłkę nad bramkarzem. W ostatniej chwili Sendo wybija piłkę, a kadra narodowa natychmiast przeprowadza kontratak, podając do Sae, który idealnie wystawia piłkę Aiku, mającemu doskonałą okazję do zdobycia gola. Tym razem to Rin wślizgiem blokuje piłkę.
Do końca meczu pozostało zaledwie 5 minut. Kadra narodowa wykorzystuje stały fragment gry, posyłając piłkę do Shido. Kiedy Rin myśli, że nikt nie zdoła powstrzymać tej akcji, nagle pojawia się Isagi i wybija piłkę sprzed głowy Shido. Hiori przejmuje piłkę i rozpoczyna ostatni kontratak na bramkę przeciwnika. Rin, który zawsze walczył w pojedynkę, uświadamia sobie, że zawodnicy projektu przez cały czas go wspierali. Jednak to nowo odkryte poczucie współpracy nie tłumi jego ducha rywalizacji. Wypełniony gniewem przysięga, że pożre Isagiego. W pełni przebudzony Rin postanawia samotnie zmierzyć się z całą przeciwną drużyną. Teraz bez trudu mija jednego obrońcę za drugim, aż w końcu dociera do ostatniej linii obrony. Jednak Shido nagle wtrąca się, atakując go z drugiej strony. Mimo to Rin oddaje strzał, który ociera się o Aiku, w wyniku czego piłka trafia w słupek. Sae przejmuje bezpańską piłkę, a do końca pozostaje tylko doliczona minuta. Shido z niesamowitą szybkością biegnie pod bramkę przeciwników. W tym czasie Sae mija Isagiego, unika wślizgu Baro, przerzuca piłkę nad Nagim i staje do bezpośredniego pojedynku z bratem. W retrospekcji widzimy burzliwą historię relacji między Rinem a Sae, która prowadzi do ich ostatecznej konfrontacji. Dwaj bracia walczą zaciekle, żaden z nich nie odpuszcza. Wraz z ich zażartą rywalizacją narasta doping na trybunach. W końcu Rin wybija piłkę. Nagle pojawia się Isagi, będący w stanie przepływu i oddaje strzał, wprawiając stadion w osłupienie. Piłka wpada do siatki, zapewniając projektowi zwycięstwo. Sędzia kończy mecz z końcowym wynikiem 4-3. Euforia zawodników drużyny niebieskich oraz kibiców nie ma końca, podczas gdy Ego jest oszołomiony tym, co zobaczył i jak jego podopieczni przerośli jego oczekiwania. Sae przyznaje, że Isagi jest kluczem do pełnego przebudzenia Rina oraz kluczowym zawodnikiem, który może zmienić i wynieść japońską piłkę nożną na nowy poziom. Podczas pomeczowego wywiadu Isagi przypomina sobie drogę, jaką przeszedł. Od jednego z najsłabszych i najmniej rozpoznawalnych napastników do tego momentu. Na koniec wywiadu oznajmia, że ich projekt wygra Mistrzostwa Świata do lat 20. W dodatkowej scenie po napisach widzimy odmienionego Kunigamiego, który pozostał w programie dzięki dzikiej karcie. Nadchodzi czas na drugi etap projektu. Dziękuję za obejrzenie przygotowanego przeze mnie skrótu. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej streszczeń w moim wykonaniu, proszę Cię o zostawienie łapki w górę oraz komentarza dla lepszych zasięgów. Bardzo dziękuję za Wasze wsparcie i do zobaczenia w przyszłych materiałach.